Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają w tej chwili pączki na gruszce, którą skończyliśmy już ciąć dobrych kilka tygodni temu. To jest ta odmiana Łukasz. Teraz możecie sobie zobaczyć, jak ktoś na przykład mówił, że za dużo było wycięte, jak te pączki wyglądają, czy już można mieć jakiś tam odnośnik do tego, ile później tutaj owocu będzie. No, według mnie jest ich naprawdę sporo. Staram się wam jak najbardziej dokładnie pokazywać w miarę możliwości sprzętowych. Naprawdę bardzo dużo tego jest, więc wydaje mi się, że będzie urodzaj. No wiadomo, tutaj jeszcze będzie kwestia oprysku, kwestia pogody, czy nie przyjdą jakieś przymrozki, czy to później nie powymarza. Także myślę, że takie materiały też mogą być ciekawe, zwłaszcza dla osób, które pracują w sadzie, czy mają własne swoje sady. Jak to wygląda w Holandii? Bo z mojej własnej obserwacji wynika, że tutaj w Niderlandach tak jakby wszystko zaczyna się około 2 tygodni szybciej, nie? Ze względu na klimat. To byście musieli też sobie sami porównać, w jakiej fazie są na przykład pączki na gruszkach, tak? W Polsce, jak pracujecie. Ale tutaj no naprawdę już to coraz fajniej wygląda. Jest tego sporo, także nie powinno być problemu. No widać ewidentnie, które gałązki dały nam, które gałązki coś nam dały, na których gałązkach nic nie ma, puste są. No wiadomo, też przy cięciu 100%, no nie ma takiej osoby, która by w 100% idealnie wycięła, to trzeba by to naprawdę mega powoli robić, a to chodzi o to, żeby zrobić to w miarę szybko, w miarę sprawnie, no i żeby te pączki były, tak? Przyjdzie kwiat, później pojawi się gruszka, więc postaram się też na bieżąco Wam to pokazywać dokładnie, jak to wygląda. Także można się cofnąć ileś tam filmów wstecz, jak cięliśmy gruszkę Lukasa i sobie teraz porównać, jak to wygląda, nie? Tam wtedy były puste gałęzie, a tutaj już fajnie wszystko zaczyna się wytwarzać. No i jak to się mówi, no pomału będziemy zmierzać w kierunku zbiorów. Wiadomo, że to jeszcze sporo tego czasu, ale mówię, mam okazję, to Wam nagram. My jeszcze tniemy jabłko. Z jabłka też na pewno Wam jeszcze coś nagramy, no ale no mówię, dla nas jest to taka rutyna. Może z jeszcze jeden materiał z cięcia u góry i później jakąś fajną instrukcję Wam damy na cięcie tego jabłka na dole. Także wydaje mi się, że jest spoko, nie? Zobaczcie, ile tego jest, nie? Jedna gałązka.
Nie powinno być biedy. Jeżeli wszystko fajnie się zgra, to szykują się fajne zbiory i będzie co robić. Także ja lecę z powrotem na jabłko. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.